Dzień dobry, nazywam się Michał Jabłoński i jestem doradcą klienta w salonach Toyota Marki oraz Toyota Żerań. Chciałbym zaprosić Cię do zapoznania się z doskonałą ofertą samochodów używanych dostępnych w naszych salonach. Od klasycznych modeli spalinowych po niezawodne i ekonomiczne samochody hybrydowe. W programie Toyota Plus oferujemy jedynie najlepsze, sprawdzone pojazdy. Wiemy, że zanim zdecydujesz się na kupno samochodu, chcesz go najpierw dobrze poznać. Dlatego w programie Toyota Plus oferujemy dostęp do pełnej dokumentacji serwisowej pojazdu, a także gwarantujemy stuprocentową pewność co do stanu technicznego i historii pojazdu. Ponadto każdy oferowany przez nas samochód przeszedł wymagające badania diagnostyczne w autoryzowanym serwisie i posiada wyłącznie oryginalne części, co potwierdzamy certyfikatem kontroli jakości. Kupując samochód w Toyota Plus, kupujesz auto, którego stan techniczny jest porównywalny ze stanem, w jakim opuścił linię produkcyjną i masz dokumenty, które to potwierdzają. Samochody używane w programie Toyota Plus to nie tylko doskonała jakość, ale również bezkonkurencyjne warunki finansowania. Naszym klientom oferujemy kredyt SmartPlan z niską kwotą wpłaty i ratami już od dwustu złotych miesięcznie. A jeśli jesteś już właścicielem Toyoty, chętnie ją od Ciebie odkupimy i wymienimy na nowszy model. Wybierając samochód w programie Toyota Plus, możesz spać spokojnie. Każdy pojazd używany obejmujemy również dwunastomiesięczną gwarancję. A dzięki programowi Assistance nasza pomoc drogowa będzie dla Ciebie dostępna przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Gdybyś potrzebował pomocy mechanika, wybierając samochód używany w naszym salonie, zostajesz objęty programem Serwis Dobrych Cen, dzięki któremu za usługi mechaniczne zapłacisz nawet do trzydziestu procent mniej. Jeśli niezawodny samochód używany, to tylko Toyota. Skontaktuj się z nami, zabierz swój wymarzony model na jazdę testową już dzisiaj.